Każde spotkanie Jezusa z drugim człowiekiem, którego uzdrawia, z którym rozmawia, z którym na różne sposoby staje twarzą w twarz, jest spotkaniem, które ma przemienić serce człowieka, które ma pomóc zrozumieć człowiekowi, czym jest zbawienie oferowane przez Jezusa. To wszystko dzieje się w drodze do Jerozolimy. Niebawem wejdziemy w czas Wielkiego Tygodnia, w czas Paschy, w czas, gdy to te wszystkie zapowiedzi, które Jezus składał, o których mówił, zaczną się urzeczywistniać. Dzisiaj chciałbym zaprosić Was do medytacji wyjątkowego spotkania Jezusa z łotrem wiszącym na krzyżu, a nawet z łotrami. Otwórzmy Ewangelię Świętego Łukasza, rozdział dwudziesty trzeci, werset od trzydziestego trzeciego do czterdziestego trzeciego. To fragment mówiący o, o ukrzyżowaniu Jezusa. A ten, który nas najbardziej dzisiaj interesować będzie, to fragment od trzydziestego dziewiątego do czterdziestego trzeciego. To krótki tekst. Posłuchajmy. Jeden ze złoczyńców powieszonych na krzyżu bluźnił mu, mówiąc: Czyż ty nie jesteś Mesjaszem? Wybaw siebie i nas. Drugi natomiast, upominając go, powiedział: Ty nawet Boga się nie boisz, chociaż ponosisz tą samą karę? My przecież sprawiedliwie zostaliśmy ukarani za nasze czyny. On zaś nic złego nie zrobił. I mówił: Jezu, wspomnij na mnie, gdy wejdziesz do swego królestwa. Odpowiedział mu Jezus: Zaprawdę mówię ci, dziś ze mną będziesz w raju. Dwie reakcje na spotkanie z Jezusem. Dwóch łotrów. Jeden, który No, obaj byli złoczyńcami. Jeden, który drwi z ironią mówi o Jezusie, który kpi z Jezusa, tak jak i wszyscy, który podważa podstawowe prawdy. Czyż ty nie jesteś Mesjaszem? Zbaw siebie i nas. Jezus jako Mesjasz i Jezus jako Zbawiciel. To dwie podstawowe y, prawdy od, odnośnie do Jezusa. Bluźni Jezusowi, kpi z Niego, chociaż jest bardzo blisko. Doświadcza y, tego krzyża tak samo jak i y, Zbawiciel. Co więcej, prawdopodobnie oni razem przeszli drogę krzyżową. Oni razem szli w kierunku Golgoty, razem być może trwali na tym słuchaniu wyroku w pałacu Piłata. Po prostu to byli regularni skazańcy tego dnia. A więc to sam Jezus nie szedł, oni szli razem, więc patrzył na mękę Jezusa, widział Jego cierpienie, słyszał wyrok Piłata, słyszał opór ludzi i mimo to dalej kpi. Kpi tak jak i wszyscy inni. Kpią. Drwili z niego przywódcy, trzydziesty piąty werset, innych wybawił, niech siebie wybawi, jeśli on jest Mesjaszem. I dokładnie to samo mówi ten bluźnierca. Czyż nie jesteś Mesjaszem? Wybaw siebie i nas jeszcze przy okazji. I teraz ten drugi mówi, ten dobry łotr, nawet Boga się nie boisz, chociaż tą samą karę ponosisz. Ciekawe, to jest wyznanie wiary w to, że Jezus jest prawdziwie Bogiem. To, pamiętacie, było podstawą do wielu uzdrowień. Uznanie, że Jezus jest Bogiem. Nawet Boga się nie boisz? Nie chodzi o jakiś strach czy obawę. To, to co jest nazywane przez Biblię bojaźnią Bożą. Bojaźń Boża, czyli cześć, szacunek dla Boga, uznanie Jego wielkości, to znaczy bojaźń Boża. Bojaźń jest początkiem mądrości, mówi nam Księga Przysłów. A więc bojaźń, czyli uznanie, że ja jestem mniejszy niż Bóg, że Bóg ma być na pierwszym miejscu. Uznaję Jego autorytet i stąd może nie tyle strach czy obawa, ale takie wobec majestatu, taka nasza małość, uznanie takiej słabości, kondycji słabej człowieka. Ciekawe, że ten człowiek, ten dobry łotr mówi, Boga się nie boisz, a tą samą karę ponosisz, czyli uznaje w Jezusie Boga i tak też rozumie swoją karę, że to jest kara, która staje się dla niego w jakimś stopniu wyróżnieniem, bo zostaje tak samo ukarany jak, jak sam Bóg.
My przecież sprawiedliwie zostaliśmy ukarani za nasze czyny. Rozumie. Jeszcze mówi o tym drugim, czyli obaj są źli, obaj dokonali jakiegoś przestępstwa, obaj zgrzeszyli. Ale on nic złego nie uczynił. Czyli jakby tamten ten, ten zły łotr nie szanuje Boga. Sam jest nieprawy, sam jest przestępcą, ale nie szanuje Boga. Ponieważ Jezus jest niewinny, On nic złego nie zrobił. Uznaje więc swoją słuszność wyroku, uznaje skruchę wobec zła, które zrobił, ale też uznaje, Jezus jest niewinny, więc nie zasługuje na kolejne drwiny, bo to mnoży jego krzywdy, On jest niewinny. I to mówi łotr, który, ten dobry łotr, który być może właśnie stał na dziedzińcu pałacu Piłata, słyszał wyrok na Jezusa, słyszał kontrowersje wokół tego wyroku, słyszał to, co mówi Jezus, to, co mówi Piłat o Jezusie. Oto człowiek, oto król wasz. Widzi jego mękę, drwiny, plucie, dźwiganie krzyża, jego wielką pokorę. On był pierwszym świadkiem tego, co się działo na krzyżu, tego, co się działo w czasie drogi do, do Kalwarii, do Góry Krzyżowej. I mówi, on jest niewinny. I mówi do Jezusa po imieniu. Jezu, wspomnij na mnie, zapamiętaj sobie mnie, gdy wejdziesz do swojego królestwa. Więc dalej kolejne wyznanie wiary tego człowieka. Najpierw wyznaje w Jezusie Boga. Teraz wyznaje, daje jego imię, Jeszua, Jezu. Też ciekawe, że z taką wielką śmiałością i ogromnym zaufaniem mówi do, do Jezusa po imieniu. To jest rzadkość w Ewangelii. Nie mówi Panie, Mistrzu, Nauczycielu. Mówi do niego Jezu. Więc poznał Jezusa, uwierzył w Niego, miał do Niego zaufanie i też wiedział, kogo i o co prosi. Wejdziesz do swego królestwa, czyli wie, że królestwo Jego nie jest z tego świata, bo oni obaj umierają. Więc wyznaje wiarę w prawdę o Bożym Królestwie i mówi: wspomnij na mnie, czyli jakby zapamiętaj sobie mnie, nie zapomnij o mnie, gdy będziesz w swoim królestwie. I ciekawe jest to, że widzi Jezusa poniżonego, zhańbionego, odrzuconego, ale widzi w Jezusie Mesjasza, widzi w Jezusie Boga. To jest też ważne w kontekście nas dzisiaj. To nasze stawanie przed Jezusem triumfującym, pięknym, dobrym pasterzem może być niezwykle proste, ale pokazanie się wobec Jezusa, stanięcie po stronie Jezusa, kiedy jest właśnie jak na krzyżu, zhańbiony, poniżony czy odrzucony wprost przez naród, już nie starożytny, żydowski, ale naszych braci i siostry. Stanięcie po stronie Jezusa, odważne upomnienie takich samych jak my, Wyznanie wiary w Jezusa wtedy, kiedy inni drwią. To jest nagrodzone przez Jezusa. Nie tylko wiara dobrego łotra, ale także odwaga świadectwa, uznanie swojej winy, stanięcie w prawdzie przed Jezusem. I pokorna prośba: wspomnij na mnie, nie zapomnij o mnie. Można lepiej zrozumieć te słowa, kiedy przyjrzymy się na przykład fragmentowi Księgi Rodzaju, kiedy Józef, ten do Egiptu sprzedany, jest w więzieniu i, i razem z nim w więzieniu są słudzy faraona, którzy mają sny. Jednemu śni się to, że będzie uwolniony, drugiemu, że będzie skazany na śmierć. Nie rozumieją tych snów, Józef im je wyjaśnia i temu, który, któremu mówi wyjaśnienie snu, mówiącego o jego wyzwoleniu, uwolnieniu z więzienia, mówi do niego tak: Gdy będzie ci się dobrze powodziło, pamiętaj, że byłem z tobą. Wyświadcz mi przysługę i przypomnij o mnie faraonowi, aby mnie stąd uwolnił. A więc ta wskazówka, pamiętaj o mnie, więc mnie też wyzwól. Tobie się uda pierwszemu, a ja chcę być zaraz obok. A więc ten dobry łotr wyznaje wiarę, że to, co tu się dzieje, ten krzyż, przybite ręce, nogi, to jeszcze nie jest finał. Jezus zaraz będzie zwycięzcą. I pamiętaj o mnie, bo Ty zwyciężysz, bo Ty wygrasz. A więc y, łączy się jakaś między nimi więź, rodzi się jakaś więź solidarności, jakiś, jakiś y, takiego partnerstwa. Kiedy, kiedy ten pierwszy Jezus będzie uwolniony, to ten drugi dzięki takiej przyjaźni, więzi może liczyć na jakąś łaskę no, od swojego przyjaciela, od swojego współtowarzysza niedoli, od swojego y, brata. A więc jest, ten łotr wierzył, że Jezus jest Mesjaszem, wierzył, że obejmie królestwo, wierzył, że, że ma moc zwyciężyć to, co jest tragedią człowieka, śmierć. I co słyszy? Liczy na to, że, że Jezus będzie o nim pamiętał. A słyszy słowa daleko większe. Dziś ze mną będziesz w raju. Tamten mówi, jak przyjdziesz do swego królestwa, to tam o mnie pamiętaj. Dziś będziesz w tym królestwie, razem ze mną. A więc daje dużo więcej niż, niż się, niż usłyszał prośby. Daje dużo więcej. Dziś to jest ten Boży czas, to jest czas zbawienia.
Ta śmierć Jezusa, to co na zewnątrz może wyglądać jak tragedia, dla dobrego łotra stanie się dniem jego zbawienia, stanie się tym dziś, przez, przez które wejdzie do chwały nieba. Dziś ze mną będziesz w raju. W raju, czyli w tym właśnie tej niezwykłej krainie, która jest królestwem, która jest tym ogrodem utraconym przez, przez grzech, tym miejscem panowania Boga. Tym miejscem właśnie ma być raj, nie królestwo, jak mówią uczniowie. Myśmy się spodziewali, że on zrobi rewolucję idący do Emaus. Tak mówią. Nie. W królestwie, tam jesteś królem. Ale co najważniejsze chyba w tym zdaniu, w tym zapewnieniu Jezusa. Dziś ze mną będziesz w raju. Zwróćmy uwagę na te słowa, ze mną będziesz w raju. To jest przebywanie z Jezusem. Będziesz zjednoczony ze mną. I to jest to, co się dokonywało w wielu różnych historiach. I Zacheusza, i opętanych uzdrowionych. Wiara, która rodzi coś nowego. Dziś zbawienie stało się udziałem tego domu. Mówi Jezus o Zacheuszu, mówi o tych, którzy byli uzdrowieni. To jest miejsce zbawienia. I to samo dzieje się tutaj, a więc na tym krzyżu, w rozmowie, w tym dialogu twarzą w twarz Jezusa i, i Łotra mamy spotkanie, które jest uzdrowieniem. Uzdrowione zostało serce człowieka, tego łotra, winnego krzyża. I w tym kontekście na kilka dni przed Wielkim Tygodniem warto się zastanowić, czy ja jestem takim łotrem, czy mam świadomość tego, że, że moje grzechy są karalne, są karalne krzyżem. Za moje zło, które popełniam, należy mi się krzyż. Ale jednocześnie, że to moje miejsce na krzyżu zajął Zbawiciel, zajął Chrystus. I teraz na czym polega nawrócenie łotra? Co takiego zrobił łotr, że te słowa usłyszał? Czy te słowa potrafię i ja usłyszeć do swojego życia? Co dla mnie znaczą te słowa, które Jezus wypowiada też do mnie? Będziesz ze mną w raju. Dziś. Co dla mnie znaczy to dziś? Nie chodzi o to, że to ma być piątek, dwudziestego szóstego marca. Nie. Dziś, czyli to Boże dzisiaj, ten Boży Kairos. To jest ten moment jak pociąg, który właśnie zamyka drzwi i za chwilę rusza. I możesz jeszcze wskoczyć. On właśnie odjeżdża. To jest ten moment. Albo wskakujesz, albo zostajesz na peronie. To jest moment teraz, tu i teraz. Podjęcia decyzji. Pójdę za Jezusem, albo odejdę. Wejdę w radość, albo będę smutny.
Pomyślcie o swojej spowiedzi, w jaki sposób stajecie twarzą w twarz z Jezusem, by wyznać swoje grzechy jak ten człowiek. My przecież sprawiedliwie odbieramy słuszną karę. Czy mamy to poczucie sprawiedliwości? Nie udawania, że, że to, to, to nie my, że to nie grzech. Pomyślmy, czy jestem tym dobrym łotrem, czy złym łotrem i na czym polegała mm, y, charakterystyka jednego i drugiego. Kim jestem dzisiaj, dobrym czy złym łotrem? Jak reaguję na prawdę krzyża Chrystusa? To bardzo konkretne pytanie przed wejściem w czas Wielkiego Tygodnia. Warto o tym pomyśleć. Dzisiaj szczególnie, w ten ostatni piątek przed Wielkim Tygodniem. Dzisiaj też w opisie do filmu zapraszam na odcinek specjalny Twarzą w twarz, na spotkanie z biblijną drogą krzyżową, którą zaproponował Jan Paweł drugi, papież Benedykt szesnasty ją także zatwierdził. Kilka razy była odprawiana w ramach Wielkopiątkowej Drogi Krzyżowej w Koloseum. Nieco inne stacje, tylko te biblijne, czyli w oparciu tylko o stacje Drogi Krzyżowej Jezusa, które znajdziemy na kartach Pisma Świętego. Tam nie ma tych trzech upadków, tam nie ma spotkania z Matką, tam kilku stacji, które my znamy, nie ma. Te, które stacje znamy codziennie z kościoła, które znamy na, na ścianach w naszych kościołach, tablicach, to są stacje tradycyjne, które nam poza Biblią też daje tradycja. Natomiast te, które proponuję, są stacjami tylko biblijnymi, a więc biblijna droga krzyżowa papieża Benedykta, papieża Jana Pawła drugiego. Jeśli macie chwilę, warto wyciszyć się w ramach piątkowej modlitwy wielkopostnej, odprawić taką drogę krzyżową z zastanowieniem, może po każdej stacji zastopowaniem y, nagrania i wyciszeniem się, przyjrzeniem się sobie w relacji do Jezusa, aby tak naprawdę porządnie wejść w czas Wielkiego Tygodnia. Kto jeszcze potrzebuje spowiedzi, warto nie tracić czasu, tylko skorzystać z tego już teraz, tak żeby naprawdę z czystym sercem zarówno wsłuchiwać się w kolejne nagrania, kolejne medytacje, słowa Ewangelii zbliżających nas, zbliżającego nas do, do Triduum Paschalnego i, i świąt paschalnych, ale tak, żeby po prostu z czystym sercem przeżywać to spotkanie twarzą w twarz z Jezusem. Te wszystkie nasze medytacje właśnie do tego jednego spotkania mają nas prowadzić. Twarzą w twarz. My grzeszni i święty, niewinny, wiszący na krzyżu, który mówi też do nas: będziesz ze mną w raju. Dzisiaj.